Siemanko widzowie, to już będzie dziewiąty odcinek z gry Brawl Stars i to nie będzie... Po prostu to będzie taki odcinek informacyjny, że tak powiem. A właśnie w Brawl Starsie stworzyłem nowy klub. Mój widzowie Alane X. Są już w, w nim trzy osoby razem ze mną, więc jeżeli chcecie, po prostu jesteście moimi widzami, to po prostu wbijajcie, żeby ten klan był jak najmocniejszy po prostu i żeby było fajnie po prostu. Byśmy sobie pograli z widzami, fajnie by było, naprawdę. A ja was zachęcam do zostawienia łapki w górę, suba z dzwoneczkiem. No i po prostu jutro będzie już normalny odcinek, bo dzisiaj się niestety nie wyrobiłem, co musicie mi po prostu wy... wybaczyć. No i co? Lajkujcie, subskrybujcie. A to już będzie koniec tego odcinka, a więc siemanko i yo!